Cześć wszystkim, tu Marysia i witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie to morning routine z hostelu. Jest to hostel High Tide na Wyspach Kanaryjskich, w którym mieszkam już przez ostatni miesiąc i zapewne jeszcze chwilę tutaj pomieszkam. Pierwsze co robię rano, to sprawdzam telefon, sprawdzam, która godzina i czy mam jakieś ważne wiadomości. Później wstaję i patrzę, jaka jest pogoda. Zobaczcie, jaki mamy przepiękny widok z naszego okna. Hostel znajduje się zaraz przy plaży i przy promenadzie, a tam na samym końcu jest miejsce, w którym surfujemy, więc sprawdzam, jakie są warunki i czy warto akurat teraz iść surfować. A to jest druga strona promenady. Mieszkam w pokoju dwunastoosobowym, to łóżko jest moje, tutaj są dwa kolejne powyżej. Następnie widzicie kolejne trzy łóżka i jeszcze kolejne sześć łóżek. Dużo nas tu jest, ale wcale tak tego nie czuć. Wszyscy naprawdę fajnie się zachowują, szanują ciszę i tak dalej. A to jest moja półka z rzeczami. Ja mam dosyć dużo rzeczy jak na hostel. Tutaj mam różne kosmetyki, trochę innych gratów, trochę jedzenia, no i moje buty. Ubrania trzymam w walizce, bo nie mam innego miejsca na ich przechowywanie. Część sobie gdzieś wisi po bokach, no a z tyłu mam jeszcze jakieś graty i brudne ubrania do prania. Pierwsza rzecz, którą robię, kiedy wstanę, to zabieram moje kosmetyki, ręcznik i wybieram jakieś ubrania, w które się przebiorę. Tutaj jest bardzo ciepło, gdzieś koło dwudziestu, dwudziestu paru stopni codziennie, więc krótkie spodenki, krótki rękawek i idę do łazienki się ogarnąć. Witam w kadrze życia. Wiem, że jest to najgorszy kadr na świecie, ale totalnie nie mam gdzie postawić aparatu. Mogę go postawić tylko tutaj. Ten kadr byłby dużo lepszy, ale trzeba sobie jakoś radzić. Witam w hostelowym życiu. Powrót do kadru życia. O ile w domu bardzo lubię eksperymentować z fryzurami, robić różne warkocze i tak dalej, o tyle tutaj raczej stawiam na zwykłego kucyka, ponieważ kiedy idę surfować, to inne fryzury się totalnie nie sprawdzają. Później oczywiście myję zęby. Później zakładam soczewki.
A teraz pora się przebrać.
W stylu Hany Montany. Później wracam do pokoju, odkładam kosmetyczkę, piżamę rzucam gdzieś w kąt. Tutaj naprawdę nikt nie ścieli łóżka ani nie dba o piżamę. Jak widzicie, wszyscy mają trochę bałagan, tak się po prostu żyje w hostelu.
A teraz czas zjeść śniadanie.
Kuchnia znajduje się piętro wyżej, więc wspinam się po schodach. I jeszcze przed kuchnią mamy takie pojemniki na jedzenie. Każdy ma swój pojemnik i tam może trzymać całe jedzenie, które nie trafia do lodówki, bo w lodówce też mamy oczywiście swoje miejsce. A tak wygląda nasza wspólna lodówka. Jest nas tu około dwudziestu, może dwudziestu paru osób, więc jak widzicie, żarcia jest naprawdę sporo i wszystko trzeba podpisywać, Żeby było wiadomo, co jest czyje. Zbieram też różne inne składniki na smoothie bowl i to jest takie fajne, pożywne śniadanie, zwłaszcza kiedy idzie się surfować. Trzeba dobrze jeść. Zanim zacznę jeść, to muszę wszystko pozmywać, ponieważ inni ludzie też chcą sobie zrobić śniadanie i fajnie, żeby wszystko było od razu umyte. Tak to jest, jak się żyje w dużej ilości osób. Później wracam do mojego pokoju i zabieram AirPodsy, bo idę razem z moim śniadankiem na dach, który zaraz Wam pokażę, jest przepiękny. I zawsze biorę swoje słuchawki, żeby nikomu nie przeszkadzać muzyką z mojego telefonu. Biorę też czapkę.
Is that your bed?
Nope. I just put my camera here because I need to film the bit where I'm putting my hat on because I'm going upstairs and there's a lot of light.
Oh. <laughs> Because I'm here, so. Nice, that's good.
<laughs> Zabieram moje jedzonko i idziemy na dach. Mamy specjalny dach, na którym można siedzieć. W ogóle to jest bardzo popularna opcja tutaj przy plażach na Wyspach Kanaryjskich. Tak wygląda jedna strona, tak wygląda druga. Bardzo dużo ludzi, tutaj prawie nie ma koronawirusa. No i później siadam sobie z moimi znajomymi, gadamy, planujemy wspólne wycieczki, wspólny surfing i tak właśnie w słoneczku mija nasz poranek. Więc to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. To naprawdę jest bardzo ważne. Dzięki temu wiem, jak bardzo podobał Wam się ten film i czy robić takich więcej. A jeżeli chcecie śledzić moje podróże tutaj na Wyspach Kanaryjskich, to zapraszam na mojego Instagrama małpa Maria Krasowska, ponieważ tam wrzucam codziennie story z tego, co robię przez cały dzień i dużo, dużo, dużo zdjęć, więc tam najszybciej się dowiecie um, wszystkiego, co najnowsze. Na YouTubie są zawsze duże opóźnienia. No i śledźcie mnie na TikToku, bo tam robię daily vlogi z niektórych najfajniejszych dni stąd. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to właśnie w moim sklepie wystartowała sprzedaż kalendarza na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, więc jeżeli tak jak ja kochacie taniec oraz gimnastykę, to koniecznie musicie mieć go na swojej ścianie. Link oczywiście będzie w opisie, albo możecie kliknąć tutaj w kartę, to Was przeniesie do sklepu i tam będziecie mogli kupić swój kalendarz. I widzimy się w następnym filmie, również z Wysp Kanaryjskich, bo chyba tu posiedzę parę miesięcy. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!